Serdecznie z nowej serii na moim odcinku. Jest to Need for Speed No Limited. Nie wiem, jak się wymawia to No Limited, przepraszam, ale zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, a my przechodzimy do gry. Oczywiście musi się załadować, ja wam to przerwę. No i jesteśmy. Zaraz zaczynamy wyścig. Nie wiem, po co oni się chcą ze mną ścigać, jak i tak przegrają. Mam dużo więcej R P. Więc lecimy. trzy, dwa, jeden. Lecimy. Lecimy, lecimy. Dzień dobry. I pan już jest drugi. Do widzenia. <laughs> A nie, tak, ja sobie tak gadam. Bo wiem, że oni na pewno przegrają, więc... Ja już się podszkoliłem, a niektórym może być oj trudno z takimi... Weź go prześcignij. Wyzwaniami. Ledwo co skręciłem. Na szczęście szybka reakcja, zdążyłem i nie uderzyłem. Muszę wam powiedzieć, że mam lekki katar, ale ja to nagrywam w domu, więc mi nic się nie stanie. Dzisiaj, jak wiecie, jest sobota. Zostawcie komentarz. Zły albo... No, zły albo dobry, ale komentarz. Lecimy z następnym wyścigiem. Pokażę wam... Ym, co ja mogę wam pokazać? Pyk! I tysiąc dwieście... A nie! Ej! Ja naprawdę myślałem, że to jest inaczej. Ale dobra, lecimy y, dalej. Y, może to. Dobra, lećmy z B M W. Lubię B M W, bo ale bo... Bo Subaru jest yy, wolniejsze. I jakimś Dariusem się ścigamy. Nie wiem dlaczego, ale Darius. Dariusz? Darius. To jest angielskie imię na pewno. Już jesteśmy na rejsie. Lecimy. Jakby co, jakby co, ta gra jest za darmo w sklepie Play. Nie, jeszcze nie mam. Dobra, nie. A, no tak. Jezu, ja patrzę w dół, w górę, w dół, w górę, nie? Ta B M K jest szybka. Tutaj samochodzik. Dzień dobry panu. A! Jezu, oj!
No, o, fajnie. Rozwaliłem auto. Fajnie, bardzo mi się to podoba. Ale lu- lubię rozwalać auta. Przyjemnie jest dość. To ja prześcignąłem, nie chcę, nie chcę większych szkód spowodować. W pierwszej misji policja goni. A tutaj jakoś nie goni. Nie wiem. Pewnie jest gdzieś taka misja. Tu jest duża mapa. Aha. Rozwaliłem. To chyba była taksówka. Wjeżdżamy tutaj. I mamy sto czterdzieści dziewięć. Maluteńko, ale naprawdę za mało. Przepraszam, że tak mówię, ale oj. I lecimy dalej. Zaraz level trzeci. E. Dobra. Jestem gotowy. Mm, poczekajmy. Tu też nie. Mapa jest mapa. Pum. Czy to już... Czy to jest... Tak. Dobra. Żeby nie było tak słabo, więc otwórzmy jedną sobie skrzynkę. Jest karta i Forda! Nowe auto! Yeah! Mamy nowe... <clears throat> Poczekajcie. Auto. Okej. A może się pościgam z tobą, typie. Chciałbym się... A! Okej, dobra. To ja u niego muszę... Dobra, chodź. Zrobię już to u ciebie. Dobra. S R T. Co? Co? Ej, nowe auto! Ty, naprawdę nowe auto mam? Czy po prostu mi yy, wypożyczył? Chyba mi wypożyczył. Ale chyba on ma dwa takie. Wow, zobaczcie na to. Fajna bryka. I dzwoni jeszcze do mnie, nie dzwoń do mnie. Chyba właśnie wyścig zaczyna mnie normalna. Czy to jest na czas, tak? A, że mogę dostać to auto. Okej, ty. To auto jest naprawdę... Chyba takie coś kiedyś miałem. No.
Jest! Mamy nowe auto! Oh my god! Ile... O Jezu, mało. dwieście czterdzieści cztery i nowe auto! Oh my god. Jak się zmęczyłem. To było naprawdę najtrudniejszy wyścig, jaki widziałem. Chyba. Jest! Mamy! Level trzeci! Teraz na czwarty zbieram. Need for Speed. S R T. Nowe auto. Więc chyba tak myślę, że właśnie będzie nowe auto do wygrania. Kuntel. Zobaczmy, zobaczmy ten. Gdzie jest to moje auto? A, dobra, poczekajcie. Tak. Już wiem. Przypomniało mi się, co mam zrobić. X D. Już? I mam je gdzieś tu. Gdzieś tu je mam. Nie to... Gdzie ono jest? Gdzie jest? Ale moje samochody. Mm? No. Halo, gdzie jest ten samochód? Ford? Fer. Gdzie jest ten samochód? Ja się pytam. To. Aha! Co? A ja mam S R T! To auto dziwne. <laughs> Dobra, ja misję sobie odbiorę. Quiz. Mhm. To jest dużo samochodów, jak widać. Subaru inne też mogę. Jeszcze nie mogę. Ale S R. Przepraszam. E, gdzie jest te S R T? Dodge. Tu.
Dobra, nie wiem, jak to zrobić. B M K jest na razie najlepsza moim, najlepszym moim samochodem. Ten typek. O, ładne auto, typie. Mm. Dobra, nie mogę te-, do tego wejść. Okej. Zablokowane, zablokowane. Dobra, to ja... t- Jezu, nie, nie ona, gdzie on jest? Tu jest. Dobra. Już wezmę jakiś wyścig, bo... Ale pokażę wam Subaru. Też ładniejsze auto, może, ale wolniejsze. B M W M trzy, a ja Subaru B R S. Oczywiście jak ktoś gra, to jest szybsze. Ale lubię Subaru. Ładne, jak widać. Ta gra jest naprawdę za darmo, tylko że oj, z godzinę trzeba czekać, żeby się cała załadowała. Ja akurat odczekałem i kosztowała ona mnie tak... Ym, bo ja ją z kompa robiłem za darmo. Z, z kompa. Yy, dw-, ona na kompa kosztowała czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćdziesiąt złotych. I ona jest droga. I ona jest droga. Ale już ją bardzo chciałem i sobie ją kupiłem. Ja lecę tutaj. Patrzcie na to. Wygrana, dobra, lecimy dalej. Nawet Subaru z nim wygrało. Dobra. Ale widać to, czy to się... Ej, ale mnie ten typ, tryb bardzo interesuje. Bez... O Jezu, wziąłem Subaru, przepraszam. Ale dobra, zagrajmy już tym Subaru. Eee, Event siedem, Volkswagen Golf. Przegram. Niestety.
Niby takie życie przestępcy. Nie, a ja już ją prześcignąłem. Niby taka dobra tym golfem, a ja mówię do widzenia, nie? Tak. Bubax baby. Patrzcie na to. Bam. Co? Ty, ty piara. Ona mi zdecydowanie tylko czterdzieści dziewięć dała, ale okej. Nawet Subaru nie wygrał ten golf. Coś dostałem. Mm. Dobra. Odcinek miał trwać piętnaście minut i będzie trwać, bo ja jeszcze mam coś tutaj na następny odcinek do zaproponowania. Mam do zaproponowania jeden wyścig ostateczny. No bo już trzynaście minut, a limit jest do piętnastu minut. Ja jeszcze nie... Trzeba by było rejestrować konto, a ja jeszcze nie rejestrowałem, bo mi się nie chciało. Przepraszam, ale na pewno kiedyś to zrobię. O, pięknie. Pięknie. Przegrana mam. Skąd ty masz takie auto, typie? O, ja mam tak... O, już, już ledwo co... A, on nitro nie używa, dobra. Jedźmy sobie już. Oj, oj, oj. Chciałem sobie z drifta wjechać, ale okej. O, samochód. Jakby co, tutaj się toczy normalne życie tutaj w tym mieście, więc... Już mi się napełnia pasek nitro. Nitro włączamy, lecimy. On tam jest z tyłu jakoś bardzo. Albo i nie. Musiałem trochę walnąć, bo to było... Nie wiedziałem, jak się zmieścić. piętnaście procent mam, okej, okej. Że odcinek zdążę nagrać, więc... O, już piętnaście.